Cześć, z tej strony Szymix, a dzisiaj prasowanko o młotych, to już tu was może oprowadzę po tej naszej gospie albo nie. Siano już pograbiam i pokażę wam nabytki, co to w tamtym odcinku mówiłem, że będą, to wam je pokażę. Prasowanko na dwóch polach dzisiaj, czyli szybko od rana robota. Sarny jeszcze wyskakują ciągle, to one żreją ciągle w to lato, to ja nie wiem. Prasę posprzątałem, ale, ale coś tam się urywało trochę, jak już kurde mol. Jeszcze nie pozbieram kostek ze zeszłego prasowania. Siano też muszę sprasować, bo to już to zrobiłem. Już ładnie jest e, dorobione. Mało kostek tu będzie. Tu jak Sipmę mogłem na usługi wziąć, kupimy sobie chyba w następnym sezonie. Chyba że w ogóle już przejdziemy na sieczkarnię. Nie będziemy używać pras takich jak Fortschritt, Sipma i różne te duperele. Ten coś po garach dostaje, nie jak Władimirec, ten to jakiś dziwny Władimirca sprzedaliśmy, kupiliśmy sobie trzydziestkę, co możecie zauważyć, bo akurat jakiś gościu się oglądał, jak nam przywiózł te nabytki.
To znaczy wpłaciłem mu. I tak się tu rozglądał, bo chyba myślał, że to jest na sprzedaż. To mu powiedziałem, że mogę sprzedać. Nie wiem jak tam dziad, ale już sprzedałem tego Władka. Dobry był, ale trzydziecha mocniejsza. A o tą kukurydzę to chyba nie będę pytał. W tym roku chyba się nie udała. Usycha to gówno, no już nie będę nawet na sąsiadów skargi złożyć, bo, bo te to zaraz wezmę jeszcze co pod kablu. Więc widzicie, muzyczkę wam puszczę. Na razie, do następnego ujęcia.
Dobra, koniec tego dobrego, jedziemy. Wapno rozsiać, dwa wózki, jeden. Są, o kurde, sąsiadom przejechałem trochę na polu Arkowi przejechałem. Coś tego spaja go się nie rozwija, ale dobra. Będę. A temu właśnie Marcinowi, czy jak on się nazywał, to dupa mu wzięła. Nawet nie wykosił tej pszenicy. Co to takie głupie, że mówi, wykosi. Już dwa tygodnie temu tak mówił i tak stoi to zboże. Chyba coś mu się kombajn zepsuł. Od... Mówił kiedyś, więc pewnie się opuści. No i już pierwszy kółko obskoczone. Teraz drugie se weźmiemy. Nierówno, żem tak roz... To nierówno sieje. A może ja krzywo jeżdżę, dlatego tak gówno to się tak... O nie. No, teraz już prosto jadę. To chyba to moja wina, że tak we przyczu tak robi. Tu za agregat T H U. No i już jeden wózek na to jedno pole starczy. Wymyślimy my i skończymy. To jeszcze na jedno rozsiejemy. Tamto, co prasowaliśmy. Szybko na szybkiej akcji, bo zaraz mi kamerka się rozładuje i będzie dupa już naszego planu. Bambara. Tędy se przejedziemy tyłem po polu.
Majętnych ludzi. Dobra, to tu se jakoś rozstawimy ten zestaw i bum! I jeszcze jeden wózek. Tu już dokończymy. Kurde mol! Kurde mol! Zakochało się dziecko. Tu to słabo wapna sypie. Wezmę tak trochę, bo to tak nie przeliczana ilość tego. To chyba się z wami żegnam. No chyba tak. To ja dziękuję za oglądanie i do następnego, w którym chyba już podorywa.